Cześć, to Grzesiek z blogu HejDom. Dziś pokażę Wam dotykowe włączniki smart, ale nie tylko. Gdy chcesz wybrać włączniki smart, masz do wyboru tak naprawdę trzy opcje. Jedną opcją są dotykowe smart włączniki, które są zintegrowane, tak jak tutaj widzisz. Przewagą ich jest to, że są możliwe do zamontowania w puszkach wielokrotnych. Zobaczcie, tutaj mamy dwie puszki, tutaj mamy dwie puszki, a w tym modelu mamy aż trzy puszki. W momencie, kiedy chcemy fizyczne włączniki, to mamy do wyboru tak naprawdę na obecną chwilę tylko i wyłącznie takie, które są zintegrowane i w pojedynczych puszkach. Nie da się ich zmieścić obok siebie. Pojawiają się powoli już moduły z podobnej konstrukcji jak tutaj i po boku jesteśmy w stanie zamontować coraz więcej, ale musimy o tym pamiętać, że te pojedyncze jesteśmy w stanie zamontować tylko w pojedynczych puszkach, bo nie ma po prostu tyle miejsca. Natomiast jeżeli chcemy jeszcze inne rozwiązanie, to mamy możliwość zamontowania tak zwanych włączników dopuszkowych. Jest to taka kosteczka. Bierzemy zwykły włącznik, który mamy normalnie w domu i po prostu połączymy je ze sobą. To jest w puszce. To wygląda w tym momencie w ten sposób, że sobie wkładamy do tej puszki to i na to wkładamy włącznik. No i zobaczcie, co się dzieje. Nie mieści się to. To jest puszka czterdzieści. Musicie mieć świadomość, że sześćdziesiątka to jest minimum, żeby to nam się w ogóle zmieściło i oczywiście, jeżeli mamy dobrze poprowadzone kable. Dlatego jeżeli mamy mało miejsca, chcemy mieć szklane włączniki, to najlepszym rozwiązaniem będą zintegrowane. Te, które mam tutaj po prawej stronie. I teraz najważniejsza rzecz. Jak możecie zobaczyć, tutaj mam włącznik zintegrowany z taflą szkła. To znaczy, że musimy od razu wybrać, gdzie chcemy, po której stronie i jak chcemy mieć zamontowane te przyciski dotykowe. A tutaj mamy gniazdko. Oczywiście, jeżeli mamy sytuację, że mamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, to nie ma najmniejszego problemu, możemy taki włącznik zamontować. No ale musimy od razu kupić z potrójnym tutaj wejściem. No i teraz na rynku pojawiło się inne rozwiązanie, bardzo ciekawe. Zobaczcie, tutaj mamy w ten sposób to skonstruowane. Te moduły są wymienne. Ja specjalnie tego nie przyczepiałem i zobaczcie. Jesteśmy w stanie bez najmniejszego problemu ten ściemniacz światła, który jest fizycznie tutaj w środku, przełożyć tutaj i go sobie przykryć i zmienić miejsce. A może jednak się pomyliliśmy i wygodniej byłoby, gdyby te panele były z tej strony. Nie ma najmniejszego problemu, ponieważ to wszystko jest zdemontowalne i możemy to wszystko przebudować, przełączyć i przełożyć na inną stronę. Te rozwiązanie jest bardzo fajne, ale musicie mieć jedną ważną rzecz w głowie. Nie jest dobre do łazienki. Dlaczego? Dlatego, że ten panel szklany, tutaj jeżeli teraz będziemy go używali, to co się stanie? Jeżeli go tutaj dotkniemy i mamy wodę, to ta woda będzie nam się jednak tutaj troszeczkę e, mogła zbierać. I to nie jest w stu procentach bezpieczne. Dlatego do łazienki polecam te zintegrowane panele, gdzie mamy ten panel szklany całkowicie cał-, na całej przestrzeni i wtedy mamy pewność, że nic takiego się nam nie zdarzy.
No i teraz, gdy weźmiemy w rękę ten włącznik, ten jest mega fajny. Ten nie jest smart. Tutaj musimy mieć świadomość, że tutaj to gniazdko nie jest smart. To natomiast jest już smart. Co to znaczy? To znaczy, że przez Zigbee możemy je włączać i wyłączać, ale nie tylko, ponieważ tutaj w tym miejscu znajduje się mały przycisk i jesteśmy w stanie nim włączyć i wyłączyć to gniazdko. Dodatkowo mamy oczywiście tutaj po prawej stronie ten włącznik e, główny. Powiem Wam szczerze, ten panel, ten czarny panel wygląda naprawdę bardzo ładnie i bardzo elegancko, ale musicie mieć świadomość jednej bardzo istotnej rzeczy. Zobaczcie, to tutaj co widzimy, ten prostokąt, w tym wypadku taki bardziej już kwadrat, ale w każdym razie to białe pole, to jest tylko i wyłącznie ten element dotykowy. Nie całość tej płytki, którą mam w tej chwili w ręce, tylko to tutaj, tak naprawdę to kółeczko. I musicie mieć tego świadomość w momencie, kiedy wybieracie tego typu rozwiązanie, że tylko i wyłącznie to kółeczko będzie dotykowe. Jeżeli nie chce nam się celować w te włączniki, no to musimy coś innego wymyśleć i dlatego w tym momencie polecam fizyczne. Są wygodniejsze, szybciej działają pod takim względem, że po prostu łatwiej w to trafić. Gdzie mam te szklane włączniki, zawsze zdarza się na jeden na dziesięć, jeden na pięć razy, w zależności w którym miejscu one się znajdują i jakie są dostępne, że po prostu nie trafię w ten obszar i muszę zrobić to jeszcze raz. Oczywiście mogę zrobić to głosowo, mogę zrobić to na podstawie mm, czujników ruchu i tego wszystkiego rozwiązań smart, które posiadam, ale jednak jest to problem, o którym musicie wiedzieć. Włączniki, które dzisiaj tutaj prezentowałem, oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. Tam są linki, które modele dokładnie polecam i które modele tutaj Wam pokazywałem. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, bo tego typu materiałów na pewno będzie więcej. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć!